Piękny krajobraz, kwiaty, szum wiatru, śpiew ptaków. Zaledwie dwadzieścia pięć decybeli. Coraz mniej jest na świecie takich spokojnych miejsc. Czystych, cichych, kojących nerwy. Najgorzej mają mieszkańcy wielkich metropolii. Tłumy na chodnikach, głośna reklama oraz sznury samochodów przeciskających się po ulicach utrudniają życie ludziom. Ponad pięćdziesiąt decybeli. Bardzo często sami pogarszamy warunki życia w swojej pracy czy miejscu zamieszkania. Niesprawne instalacje techniczne, głośna muzyka, lekceważenie innych. Na hałaśliwość miast mają wpływ nie tylko zbyt głośne pojazdy, ale także złe rozwiązania tras i obiektów komunikacyjnych. Duża część ludzkości cierpi dziś z powodu nadmiaru uciążliwych dźwięków. Hałas dotyka nie tylko mieszkańców wielkich miast, ale także wszystkich, którzy mieszkają w pobliżu tras komunikacyjnych. Wewnątrz kabiny ponad sześćdziesiąt decybeli, a przecież transport samochodowy potężnieje z każdym rokiem. Pociągi muszą jeździć coraz szybciej. W przedziale ponad siedemdziesiąt decybeli. Chociaż konstruktorzy starają się ograniczyć hałas wytwarzany przez nowoczesne zestawy szynowe, to jednak kolej nierzadko daje się we znaki sąsiadom. Lot samolotem to kolejna porcja hałasu dla mieszkających w pobliżu lotniska i dla pasażerów. W odległości dwudziestu pięciu metrów hałas ponad sto dziesięć decybeli. A przecież pod wpływem głośnych dźwięków w naszym organizmie pojawiają się reakcje obronne o charakterze odruchowym, jak na przykład zmiana akcji serca, rytmu oddychania, ciśnienia tętniczego krwi, perystaltyki jelit. Największego hałasu doświadczamy w pracy. Stare technologie produkcji, warsztaty rzemieślnicze stosujące proste narzędzia, przemysł ciężki są potężnymi źródłami dźwięku. Bywa, że hałas przekracza dziewięćdziesiąt decybeli. Codziennie dzięki dźwiękom docierają do nas tysiące informacji niezbędnych, przydatnych i potrzebnych, ale często także uciążliwych i szkodliwych. Hałasem są dźwięki niepożądane, które powodują wiele negatywnych następstw. Na skutek hałasu uszkadzamy sobie słuch, ale także system nerwowy. Jego skutkiem są bóle głowy, osłabienie słuchu, utrata snu, stany niepokoju, zakłócenia procesów trawiennych, niedomagania serca. Niewiele osób wie, że dzięki badaniom naukowym można zmniejszyć uciążliwość hałasu. Jak wiadomo, prosty dźwięk można przedstawić w postaci wykresu sinusoidy. Na dolnym wykresie widzimy efekt nałożenia na siebie dwóch sinusoid widocznych u góry, czyli dwóch dźwięków. Faza tego drugiego zmienia się. Widzimy, że co chwilę dźwięki kasują się, znoszą lub tłumią. Badania wykorzystujące tę zasadę prowadzone są w specjalnej komorze wyłożonej tysiącami klinów z gąbki. Pochłaniają one dźwięki.
Jesteśmy w komorze bezechowej. Tutaj mamy możliwość przeprowadzania badań laboratoryjnych. Jest to specjalne pomieszczenie, w którym nie ma odbić. Istnieje tylko fala bezpośrednia, która jest promieniowana od źródła. Tutaj możemy przeprowadzać przeróżne badania, między innymi wyznaczać moc akustyczną źródeł, badać kierunkowości, charakterystyki kierunkowe zestawów głośnikowych, głośników oraz testować nasze systemy sterowania dźwiękiem.
Metodami aktywnymi w akustyce praktycznie zajmują się trzy ośrodki w Polsce. Ośrodek warszawski w Centralnym Instytucie Ochrony Pracy zajmuje się zastosowaniami metod aktywnych do tłumienia hałasu, do obniżenia hałasów wentylacyjnych, do tłumienia hałasu przy pomocy specjalnych nauszników. Metodami aktywnymi od strony ich sterowania, szczególnie tak zwanymi układami adaptacyjnymi, zajmuje się ośrodek profesora Niederlińskiego w Gliwicach. Tutaj w Krakowie, w Akademii Górniczo-Hutniczej, w Katedrze Mechaniki i Wibroakustyki zajmujemy się ogólnymi problemami metod aktywnych i częściowo redukcją hałasu, ale także innymi zastosowaniami metod aktywnych do akustyki.
W naszej komorze możemy badać szereg różnych urządzeń i maszyn. Możemy tutaj wprowadzać urządzenia małe, jak i duże. Mamy tutaj siatkę, pod którą znajdują się specjalne kliny. Wprowadzamy tutaj na przykład małe urządzenia takie jak odkurzacze, pralki. Z większych urządzeń możemy po szynach wjechać z, z takimi maszynami jak tokarki, frezarki.
Wprowadźmy zatem dodatkowy dźwięk, którego faza jest przesunięta w stosunku do fali pierwotnej. Widzimy symulację i słyszymy tłumienie jednego prostego tonu wówczas, gdy zmienia się faza wytwarzanego dodatkowo drugiego tonu. W podobny sposób można aktywnie wytłumić bardziej skomplikowane hałasy. Obserwujemy badania prowadzone w jednym z laboratoriów Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie. W realnej przestrzeni stosuje się dwa lub trzy dodatkowe głośniki, które wytwarzają dźwięki kompensujące. Nasze ucho odbiera to jako tłumienie.
Celem naszych badań będzie redukcja hałasu w kabinie śmigłowca Sokół. Trudno y, przeprowadzać badania bezpośrednio na obiekcie latającym, są to sprawy kosztowne, w związku z tym przeszliśmy do badań laboratoryjnych. Jesteśmy w komorze bezechowej, gdzie będziemy y, symulowali warunki y, znajdujące się w śmigłowcu. Mamy tutaj zarejestrowany na magnetofonie cyfrowym sygnał bezpośrednio pobrany ze śmigłowca i będziemy starali się wyemitować taką falę, żeby po prostu w całej kabinie czy w obszarze pewnym zredukować ten hałas.
Możemy usłyszeć oraz zaobserwować na ekranie oscyloskopu zmiany dźwięku dochodzące do uszu pasażerów i pilota śmigłowca. Choć głośniki emitują dodatkowe głośne dźwięki, nasze ucho, reprezentowane przez superczuły mikrofon, rejestruje obniżenie hałasu.
Ciekawe jest to, że metody aktywne mogą być stosowane w tych przypadkach, kiedy mamy do czynienia z tak zwanymi hałasami niskoczęstotliwościowymi, o częstotliwościach słyszalnych mniej więcej od dwudziestu herców do dwustu pięćdziesięciu herców do trzystu herców. I w tym zakresie częstotliwości osiągane są jak najlepsze wyniki.
Jak wiadomo, zużywamy coraz więcej energii elektrycznej. Niestety niezbędne stacje transformatorowe są poważnym źródłem bardzo uciążliwych drgań i dźwięków. Przyczyną udręczenia okolicznych mieszkańców są także układy wentylacyjne, klimatyzacyjne, instalacje odpylające i sprężarkownie. Na szczęście dzięki pracom naukowców dziś potrafimy w sposób aktywny tłumić takie hałasy. Niestety są to na ogół rozwiązania dosyć drogie i dlatego wciąż rzadko stosowane w praktyce. Łatwiej je wprowadzić tam, gdzie w grę wchodzą duże pieniądze i silna konkurencja. Od wielu lat prowadzi się próby w kierunku wyeliminowania hałasu, na przykład w samolotach, metodą aktywnego sterowania dźwiękiem. W jaki sposób całkowicie wyciszyć dźwięk wytwarzany przez wentylator? Naukowcy z Centralnego Instytutu Ochrony Pracy zbudowali urządzenia aktywnie tłumiące hałas pochodzący od instalacji przemysłowych, takich jak kompresorownie, wentylatorownie i temu podobne. Obserwujemy badania układu, w którym dźwięki wytwarzane są w specjalnym tunelu. Słyszymy zanik hałasu w momencie włączenia układu. Na ekranie oscyloskopu widać, co rejestruje mikrofon. Takie badania trwają długo, ale ich wynikiem jest ochrona środowiska akustycznego człowieka. Zbudowano także ochronniki słuchu, które aktywnie tłumią hałas docierający do naszych uszu. Są one badane w specjalnej komorze. Takie proste urządzenie umożliwi komfortową podróż samolotem lub pociągiem. Nie musimy docierać do celu zmęczeni po wielu godzinach spędzonych w hałasie.
Innym poważnym problemem są wibracje i drgania, zarówno te towarzyszące jeździe samochodem, jak i związane z wykonywaniem ciężkiej pracy. Rzadko zwracamy uwagę na drgania w samochodzie. Najgroźniejsze są drgania o częstotliwości od czterech do ośmiu herców. W tym zakresie mieszczą się bowiem częstotliwości rezonansowe narządów wewnętrznych człowieka, serca, żołądka, wątroby i gałek ocznych. Praca z wykorzystaniem młotów pneumatycznych nie jest lekka. Towarzyszy jej nie tylko silny hałas, ale i drgania mechaniczne, wibracje. Wibracje, podobnie jak hałas, są istotnym elementem zanieczyszczenia środowiska. Jak już wiemy, wpływają one szkodliwie na zdrowie człowieka i pomniejszają znacznie jego efekty pracy. Nowoczesna aparatura, w którą wyposażony jest Centralny Instytut Ochrony Pracy w Warszawie, umożliwia precyzyjne pomiary drgań bezpośrednio na stanowiskach pracy. Zbudowane w laboratorium stanowiska badawcze pozwalają oceniać skuteczność rękawic stosowanych do redukowania drgań przenoszonych do rąk operatorów różnych narzędzi i urządzeń. Tłumienie drgań wnoszone przez rękawice można obserwować na ekranie przyrządu. Dzięki prowadzonym w Instytucie badaniom wprowadzane są do praktyki różne rozwiązania ograniczające zagrożenia powodowane drganiami.
Jedną z metod ograniczenia szkodliwego oddziaływania drgań na organizm człowieka jest wibroizolacja. Polega ona na równoległym połączeniu elementu sprężystego i tłumiącego. Z takimi układami wibroizolacji spotykamy się na przykład w zawieszeniach samochodów, gdzie występują metalowe resory i tłumiki hydrauliczne zwane amortyzatorami.
Jak zachowa się szklanka z herbatą w urządzeniu symulującym jazdę samochodem po bardzo wyboistej drodze? Możemy wygenerować jazdę po bezdrożach, bruku, po koleinach. W jednym z laboratoriów Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie zbudowany został układ, w którym poza sprężynami i tłumikami hydraulicznymi, amortyzatorami zastosowano sterowane komputerowo siłowniki wytwarzające dodatkowe drgania. Drgania te, będące w tak zwanej przeciwfazie do podskoków samochodu na drodze, powodują rzecz niezwykłą – zatrzymanie szklanki w miejscu. Także kierowca samochodu przestałby w tym momencie odczuwać podskakiwanie samochodu na wybojach. Na ekranie umieściliśmy strzałki, aby łatwiej można było zauważyć zmiany ruchu w momencie włączenia układu automatycznego tłumienia drgań. Strzałki są z pewnością nieruchome. Wyraźnie zmienia się ruch szklanki i pozostałych elementów całego urządzenia. Żeby tak mogły już zachowywać się nasze samochody. Na ekranie komputera możemy zobaczyć wykres generowanych drgań. Widzimy elementy aktywne oraz schemat układu i zasadę jego działania.
W tym momencie na stanowisku badany jest model fotela kierowcy. Poddawany jest on różnego rodzaju drganiom. Są to drgania losowe, na przykład pochodzące od drogi, bądź też drgania pochodzące od silnika, na przykład w kolejce spalinowej. Dzięki zastosowaniu elementów aktywnych możemy te drgania maksymalnie zredukować i spowodować, aby wpływ tych drgań na kierowcę był dużo mniejszy.
Badania znajdą zastosowanie praktyczne. Fotel kierowcy w samochodzie ciężarowym można wyposażyć w specjalny układ tłumiący drgania. Poprawia to komfort jazdy oraz znacznie zmniejsza szkodliwy wpływ drgań na kręgosłup i cały organizm człowieka.
Razem z kolegami prowadzimy badania nad unowocześnieniem i polepszeniem skuteczności działania układów wibroizolacji, zastępując tradycyjne sprężyny metalowe i tłumiki hydrauliczne dodatkowymi elementami wytwarzającymi drgania w przeciwfazie do drgań wywołanych jazdą samochodu po nierównej drodze. Efektem ich działania jest to, że samochód przestaje drgać i człowiek prowadzący czy pasażer samochodu odczuwa duży komfort jazdy.
Naukowcom pozostało jeszcze wiele pracy. Jak wytłumić hałasy w różnych gałęziach przemysłu? W jaki sposób ograniczyć wibracje w transporcie? Dziś, dzięki rozwojowi mikroelektroniki i automatyki, a także badaniom prowadzonym w polskich instytutach, nie jesteśmy już skazani na choroby wywołane hałasem i drganiami. Praktyczne zastosowanie wyników tych badań wymaga dużych nakładów finansowych, ale daje szansę na dłuższe i zdrowsze życie. Nasz świat może być nam przyjazny.